Siemanko, z tej strony Koszykarski Kolekcjoner. Dzisiaj mamy do rozpykania, tak jak już mówiłem w poprzednim yy, filmiku, przesyłkę. Otworzymy sobie ją, zobaczymy. Ja tutaj sobie ją otworzę poza kadrem, ponieważ są moje dane, znaczy dane nadawcy, a nie chciałbym pokazywać. O, mamy trzy paczuszki, przesyłka jest już pusta. I co my tu mamy? O, mamy fajnie opakowane karty, jest to Panini Hobby dwa tysiące dwanaście trzynaście. No i dobrze się składa, bo możecie zobaczyć, jak będą wyglądać karty z tej edycji, ponieważ y, myślę, że parę kart będzie z tej edycji, bo... Aha, i to jest przesyłka od Jakuba Legutko, tak się podpisuje, podpisuje na Facebooku, z Katowic. I mamy tutaj tak, yy, niebieską taką fajną saszetkę, Kevin Garnett na czele, per pack yy, kart dziesięć kart w saszetce. Saszetka oczywiście otwarta, takie saszetki będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale. Na tym kanale będziemy sobie je otwierać, zamówiłem sobie już boksa. No i mamy jedną saszetkę Prism. Z tego co wiem, mają tutaj być karty W W E. No cóż, i Prism, i właśnie te karty. O, i karta z autografem. Czy to tu? Aha, to tutaj. Tu jest karta z autografem, więc sobie ją na koniec pokażemy. A tym razem sobie, a tymczasem sobie zobaczymy, jakie karty nam Jakub przysłał z FIFA World Cup Prism. Fajnie, ja tą edycję też będę zbierał. Chociaż na razie nie chciałbym tracić kasy, bo no mało mi, a trochę szkoda, bo saszetki drogie. I mamy tak, Garay, Rooney, Van der Vaart, Pizarro, Barnetta, Dos Santos, Konno, Dario Serna i Montolivo. Takie nalęcze fajnych karteczek. Jedziemy sobie, a może teraz z tą yy, Prismem. O! I mamy tutaj karty. O, ta karta jest z jakiego roku? Z dziewięćdziesiątego pierwszego. A to ja otwierałem chyba kiedyś taką saszetkę. Tak, nawet wam mogę pokazać. Tutaj mam yy, taką saszetkę. Otworzona jest, otworzyłem poza kadrem. Jak będziecie chcieli, to mogę ją kiedyś na kanale otworzyć i pokazać wam, co tam w niej trafiłem. No fajnie, tu jest Buck Johnson.
O, dalej mamy Brandon Wright. Jest to Panini Hoops z dwa tysiące trzynastego czternastego roku. Courtney Lee, też z tego samego sezonu. A to też z tego samego. Budinger. Mamy jeszcze Okafor, Gobert. No fajne te karty. Ja obecnie zbieram edycję, zaraz wam pokażę. O, tą zbieram, czyli z Hopsa z dwa tysiące dwunastego trzynastego roku. dwanaście trzynaście, no a to jest ten sezon y, poprzedni. Iguodala. I mamy teraz właśnie z tej edycji, co będę zbierał, czyli o, z tej mamy Panini Hobby. I tutaj jest, y, te karty są i mamy tak: T. Lawson, Corey Brewer, Mark Jackson, Kendall Mar Marshall. O, i coś tu mamy jeszcze. Wow, Kobe. Kobe Bryant. Fajnie, sztywne te karty są bardzo. Podobają mi się. O, tak to z tyłu wygląda. Tak to wygląda. No fajna sprawa. I teraz mamy, o, tutaj będą te karty pewnie W W E. O tak, świetnie. O, tutaj mamy dwie karty specjalne na końcu. I mamy tak, świetnie, mamy Dolpha Zigglera, mój, jeden z moich ulubionych zawodników, świetny zawodnik W W E. To jest Top Slam Attack Trading Cards Game Rumble. No fajnie. Mamy jeszcze tutaj Lawler, nie znam go. O, tego kojarzę. Nie, tego znam. Mark Gilutti, Barn, Michael Cole. O, R-Truth. Jak wymawiam źle, to sorry, ale ciężko jest wymówić niektórych zawodników. No tego zawodnika znam. Jim Ross. O, Kofi Kingston. Tego bardzo dobrze znam. Chris Masters. O, proszę, no tego pana to nie muszę wam przedstawiać. John Cena we własnej osobie. Świetnie, świetnie, też go lubię. No proszę, Triple H, John Morrison i na koniec The Miz. I teraz mamy karty specjalne. Jest to Signature Move, Santino Marella, The Cobra.
O, tak to z tyłu wygląda. I proszę Państwa, The Rock. Mamy The Rocka i to jest karta Limited Edition. Fajna karta. Jeżeli byście, jeżeli wiecie, gdzie można takie karty z W W E nabyć, to byłbym wdzięczny. No i teraz główna yy, karta naszej wymiany, a jest to Chris Joseph. I to jest karta z autografem, autentycznym autografem. O, a tutaj trochę uszkodzona, ale to nic. Ja do Ciebie przesyłkę, Jakubie, wyślę już niedługo, no, ponieważ no, no nie miałem czasu jakoś i o, tutaj jest jego autograf. Fajnie, authentic signature, Chris Joseph. Ciekawe, ile ta karta jest warta, szczerze mówiąc. Nie kojarzę tego zawodnika bardzo dobrze, no ale jest autograf, ja się cieszę. No cóż, ja Tobie, Jakubie, bardzo dziękuję za ten unboxing. Tyle świetnych kart dostaliśmy. W następnym unboxingu sobie to pudło rozwalimy, zunboxingujemy, zobaczycie, co tam jest świetnego. No i to by było na tyle. Żegnam się z Wami, Koszykarski Kolekcjoner. Cześć!